Nie ma, ale tequila jest. Bo...
Dzień dobry Państwu, oto kącik małego abstynenta, część druga. Witamy dzisiaj z pleneru, bo jest piękny dzień, jesteśmy nad morzem.
Widać?
Tequila.
I dzisiaj nagrywamy część pod tytułem Tequila. Jak spożywać tequilę? To jest oczywiście hiszpański środek, bardzo spożywany na
Pokaż do dwóch kamer.
Napój.
całym świecie.
Jest wiele ludzi.
Przezroczysty. Dobrze.
Przez wszystkie nacje. Wszyscy lubią tequilę.
Jest nawet, jest nawet, jest
Nalewamy po równej miarce.
Jest to trochę drogi środek, but, but jest bardzo dobry.
nawet, jest nawet sławny kawałek Tequila Sunrise.
Kapie po plecaku, ale to nic. Lejemy równe części.
A cytryny nie ma alkoholu.
Maćku, mamy sól. Mamy cytrynę, ale nie mamy noża. Maciek zaprezentuje sposób obierania cytryny bez noża.
Dokładnie. Tak zwany polowy, sposób polowy. Obieramy ją po prostu jak pomarańczkę.
Schowamy teraz.
Tequilę właśnie oczywiście przechowujemy w miejscach w temperaturze jak najbardziej minus osiemnaście.
Schowamy do lodówki. Minus osiemnaście.
Do zamrażarki.
Proszę Patryk, zaprezentuj lodówkę. Mamy lodówkę.
To jest taka przenośna, oczywiście fajna, z piwkiem od razu i z wszystkim. Można również kiedyś kiełbas.
Sainsbury, najlepsza sól w mieście.
Stołowa.
Sól stołowa.
To jest. Bardzo wspieramy markę Sainsbury, ponieważ kupujemy tam bardzo dużo alkoholu. I oczywiście przepijamy tam większe części naszych wypłat.
Czyli możesz mówić do dwóch kamer.
Jesteśmy w studiu.
Tak. Studio Hall. Studio polowe.
Ty też możesz nagrywać filmy.
Mogę.
Dobrze, cytrynka została już obrana.
Kamera, nie?
I co robimy? Dzielimy cytrynkę niczym pomarańcze.
Polska amfetamina z Matlej. Proszę. Tylko polska amfetamina.
Nie, oczywiście to jest sól. Nie ćpamy twardych narkotyków.
Oficjalnie.
I nieoficjalnie. I teraz zaprezentujemy, jak to się robi. Bierzemy w dłoń cytrynę, sypiemy sól na róg dłoni.
Joik! Najpierw sól?
Mhm. Oblizujemy.
Czekaj.
Pijemy. Jemy cytrynę.
Najpierw chyba pijemy.
Oblizujemy.
Zdrówko.
Oblizujemy.
Ja najpierw piję.
Pijemy.
Mm. I cytrynka na koniec.
Po prostu delicja.
Mm. Mega.
Nie wiem. To było coś.
Bo pierw oblizałeś, a powinieneś pierw wypić.
Można zapić sobie piwkiem.
Można. Patryk, podaj piwo z lodówki. A teraz zaprezentujemy sposób, który robimy codziennie po parę razy we wszystkich pokojach, a mianowicie zapalimy marihuanę.
Tak jest. Marihuana jest narkotykiem miękkim. My nie używamy narkotyków twardych. Narkotyki twarde robią siekę ci z mózgu. Narkotyki miękkie są łatwo tolerowane przez organizm oraz szybciej wydalane.
Brzydzimy się.
I są kurwa lajtowe.
Tak, i wprowadzają nas w dobry humor, a nie w stan agresji czy jakichś innych gówien.
Chodzi o wszystkim znany relaks.
Chill.
Chill out jest.
Tak to jest.
Muza, mogłem głośnik wziąć. Muzy byśmy posłuchali.
Chuj w muzę.
Ja mogę z komórki włączyć. Będzie dobrze grało. Jest echo.
Patryk.
Używam do tego polskiej fifki do papierosów, chociaż bardzo popularnie używanej do spożywania właśnie marihuany. Ubijamy materiał w lufkę
Materiał.
Come on.
oraz podpalamy i wciągamy to prosto do płuc.
Uuu.
<coughs> Kaszel jest, często występuje przy zażyciu marihuany. To jest dobry znak, ponieważ otwierają się pęcherzyki płucne i więcej T H C wpływa do naszych płuc, płuc oraz do krwiobiegu, gdzie potem trafia do mózgu.
Uuu.
Tak to jest.
Powinieneś fragles, fragles telefon koło aparatu postawić, muza by poszła.
Będzie zagłuszało nasze mowy.
Dokładnie. Ale kończymy, kończymy. Kończymy oto ten odcinek. Zapraszamy na kolejny.